Siema, witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku sprawdzę swoją wiedzę na temat gry Clash Royale. Jednak zanim zaczniemy rozwiązywać jakiekolwiek zagadki, nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę, subskrypcji, dzwoneczka i komentarza pod filmem. Zaczynamy. Gra nam się ładuje, więc poczekamy. Okej. I graj. Ile kart legendarnych można użyć na jednostki latające? Powiedzmy, Knighta nie można, Sparkiego też nie można i też nie można. Jedna, dwie. Powiedzmy. Cztery? Jakim cudem? A, trudne, okej. Heal potrafi uzdrowić karty budowli. Nieprawda, tylko ludzi może uzdrowić. Nie chcę tego. Jaki jest zasięg ataku Princess Star? <laughs> Nie wiedziałem, strzelałem. Log nie może wyeliminować Princess nawet na poziomie niższym od innego od... Łatwizna. Która karta jednostki ma więcej HP w grze? Kuźwa. Nie. Nie wiem, kurczę, nie wiem. Ja tego nie wiem. No to jaka jest odpowiedź? O Jezu! I się załamę. Ile zwykłych kart za nie więcej niż 3 istnieje w grze? O Jezu. 15.
No. Zaklęcie Rage ma wpływ na każdą umieszczoną w nim kartę. Nieprawda. Na wieży to na przykład nie działa. Ile kart jest powiązanych ze szkieletem? O. Szkoda, myślałem, że jedyna 5. Każda skrzynka poza legendarną może zawierać epickie karty. Kuźwa. Ojej. A niedawno otwierałem. <laughs> Ja tego nie wiem, no. Pomiń to, bo nie wiem tego. No nie! Jakie maksymalne dead damage potrafi przy użyciu bomby zadać Giant szkieletom po swojej śmierci? Dawno go nie używałem, więc skąd mogłem wiedzieć? Ile sekund potrzebuje Witch, aby stworzyć szkielety? Niestety. Brak mi żyć, nie mogę więcej grać. To było i tak na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku zagram sobie w Clash Royale. Jednak zanim zakończę ten filmik, chciałbym wam przypomnieć o zasubskrybowaniu mojego kanału, zostawieniu łapki w górę, przynajmniej subskrypcji i piszcie w komentarzach, czy podobają się tego typu filmy. Trzymajcie się, cześć.